Oto ostatni moment Grahama Greene'a. Tuż przed śmiercią, 1 września 2025 roku, kanadyjski aktor, którego twarz i głos zapisały się w historii kina, miał wypowiedzieć zdanie, które według świadków wstrząsnęło jego bliskimi. Prawda o moim życiu nigdy nie była taka, jaką widzieliście na ekranie. To wyznanie otworzyło drzwi do historii pełnej tajemnic, nieopowiedzianych dramatów i ukrytych ran, które Greene nosił przez dekady kariery. Świat znał go jako Kickin' Birda z Tańczącego z wilkami, mądrego, spokojnego wodza, który stał się ikoną reprezentacji rdzennych Amerykanów w Hollywood. Jednak mało kto wiedział, że za kulisami sukcesu kryła się walka z demonami, systemem, który przez lata marginalizował takich aktorów jak on, oraz z własnym poczuciem niedopasowania. Graham Greene przez całe życie balansował między światłem reflektorów a cieniem rozczarowania. Wielu fanów uważało go za symbol dumy i siły, ale niewielu zdawało sobie sprawę z tego, jak głęboko doświadczenia z dzieciństwa na rezerwacie, trudne relacje rodzinne i bolesne epizody uzależnień wpłynęły na jego duszę. Jego śmierć nie była jedynie końcem pewnej filmowej kariery, była niczym ostatnia scena wielkiego dramatu, w którym aktor przez lata grał zarówno dla publiczności, jak i dla samego siebie. Nikt nie mówi o tym głośno, ale są tacy, którzy twierdzą, że jedna decyzja na planie filmowym niemal zniszczyła jego karierę. Inni wspominają, że Graham przez całe życie bał się, iż największa rola, która dała mu nominację do Oscara, była jednocześnie przekleństwem. Bo przykleiła mu łatkę aktora zbyt rdzennego, by grać inne postacie, a zbyt hollywoodzkiego, by wrócić do własnych korzeni. Przed śmiercią Greene miał podobno powiedzieć coś jeszcze bardziej gorzkiego. Największą rolą, jaką zagrałem, była rola człowieka, który nigdy nie pokazuje prawdy o sobie. Czy był to rodzaj wyznania? Czy aktor, który przez dekady wcielał się w bohaterów łączących światy indiańskie i zachodnie, w końcu przyznał, że sam żył w rozdarciu? Ta opowieść nie będzie zwyczajną biografią. To podróż przez kulisy kariery i życia Grahama Greene'a, aktora, który osiągnął światowy sukces, ale zapłacił za niego cenę, o której nie mówiły media. To historia o triumfach, skandalach, ukrytych dramatycznych epizodach i ostatecznym pojednaniu z samym sobą.
Graham Greene urodził się w 1952 roku w Ohsweken, na terenie rezerwatu Six Nations w Ontario. Dorastał w świecie, gdzie kino i telewizja pokazywały rdzennych mieszkańców Ameryki jako egzotycznych wojowników albo brutalnych wrogów. Już samo to sprawiło, że droga Greene'a do aktorstwa była naznaczona sprzecznościami, marzył o sztuce, ale system mówił mu: twoje miejsce jest tylko w tle. W stereotypie, w masce. W latach 70. pracował jako technik sceniczny i radiowiec, a jego głos zyskał uznanie, zanim jeszcze twarz stała się rozpoznawalna. To właśnie przełom lat 80. i 90. uczynił z niego aktora międzynarodowego. W 1990 roku na ekranach pojawił się film Tańczący z wilkami, w którym Greene wcielił się w Kicking Birda. Rola ta dała mu nominację do Oscara i nagle nazwisko Graham Greene znalazło się wśród największych. Dla Hollywood był objawieniem, autentycznym głosem rdzennych społeczności. Ale w tym samym momencie, jak twierdzili jego przyjaciele, pojawiło się pierwsze pęknięcie. Greene wiedział, że będzie postrzegany przede wszystkim przez pryzmat etniczności, a nie talentu. Epoka, w której zaczynał, była bezlitosna. Dla rdzennych aktorów istniała jedna droga: wcielać się w postacie szamanów, wojowników lub mądrych przewodników. Greene z jednej strony przyjmował te role, bo dawały mu pracę i rozpoznawalność, ale z drugiej boleśnie odczuwał ograniczenia. W wywiadach przyznawał, że czasem miał poczucie grania nie siebie, że kreacje, które otrzymywał, były odległe od jego osobistego życia i prawdy. W Kanadzie uchodził za głos pokolenia, które wreszcie miało szansę zobaczyć siebie na ekranie, bez karykatury, bez przesady. Jednak w prywatnych rozmowach, jak wspominał jeden z kolegów z planu, Greene miał mówić: sukces smakuje gorzko, jeśli przypomina ci, jak wiele ról nigdy nie dostaniesz. To nie było tylko narzekanie. To była surowa diagnoza systemu, który przez dekady spychał rdzennych artystów na margines. W latach 90. i 2000 Greene wystąpił w dziesiątkach produkcji od hollywoodzkich hitów, przez thrillery telewizyjne, po filmy niezależne. Grał w Maverick, Be Hard with a Vengeance, The Green Mile. W każdym z tych tytułów wnosił coś charakterystycznego, głębię, powagę, a często nutę melancholii. Ale za kulisami wciąż powracało pytanie, czy Graham Greene mógłby kiedykolwiek zagrać rolę, która nie byłaby stygmatyzowana jego pochodzeniem? Niektórzy twierdzili, że to pytanie przerodziło się w obsesję. Aktor miał odczuwać coraz większą frustrację, że choć jest utalentowany, to wciąż obsadzany jest jako rdzenny głos sumienia. Jego kariera rozwijała się, ale wewnętrznie rósł konflikt, sukces czy więzienie? Spełnienie czy ograniczenie? To właśnie w tym napięciu kryje się główny temat tej opowieści. Graham Greene jako symbol człowieka rozdartego pomiędzy światem, który go podziwia, a systemem, który go więzi. Jego życie nie było tylko pasmem sukcesów, lecz także szeregiem osobistych dramatów, skandali i trudnych wyborów. Na pierwszy plan wychodzi nie tylko kariera, ale i tajemnica, prawda o aktorze, który, jak twierdzą bliscy, przez lata ukrywał przed światem swoje największe zmagania. Czy Greene naprawdę wierzył, że jego największa rola była jednocześnie jego największym więzieniem? Czy śmierć, która przyszła we wrześniu 2025 roku, uwolniła go od ciężaru, którego nigdy nie mógł zrzucić? To pytania, które prowadzą nas w głąb historii pełnej dramatów, niedopowiedzeń i bolesnych kulis życia aktora, którego publiczność znała tylko z ekranu. Szokujące wprowadzenie niech za jak echo. Graham Greene, człowiek, którego twarz znał świat, wciąż krył w sercu historię, której nigdy nie miał odwagi opowiedzieć do końca. Bo czy ktokolwiek wiedział, że aktor nominowany do Oscara zaczynał karierę w cieniu własnych porażek i niechlubnych epizodów? Wydarzenie początkowe, które zmieniło jego życie, nastąpiło w latach 70. Greene został wtedy aresztowany za drobne wykroczenia i przez pewien czas balansował na granicy prawa. Były to lata młodzieńczego buntu, eksperymentów z alkoholem i narkotykami. Ten incydent niemal pogrzebał jego przyszłość, ale paradoksalnie otworzył mu drogę do teatru, bo właśnie tam odnalazł pierwszą ucieczkę przed demonami. Jednak to, co na scenie wyglądało na katharsis, w prywatnym życiu było tylko początkiem walki. Rozwój wydarzeń nabierał tempa. Greene, który w 1990 roku zyskał międzynarodową sławę dzięki Tańczącemu z wilkami, nagle stał się ulubieńcem mediów. Nominacja do Oscara zmieniła jego status, aktor z rezerwatu znalazł się w centrum Hollywood. Ale wraz z sukcesem przyszły plotki. Pojawiały się doniesienia o jego trudnym charakterze, o tym, że na planie bywał nieprzewidywalny, a w życiu prywatnym zamykał się w kręgu uzależnień. Greene nigdy nie dementował ani nie potwierdzał tych historii. Milczenie było jego tarczą i zarazem przekleństwem. Skandalów nie brakowało. Jeden z magazynów plotkarskich w połowie lat 90. napisał, że Graham został wyrzucony z planu filmowego z powodu konfliktu z reżyserem, ponieważ odmówił grania roli, którą uznał za poniżającą dla rdzennych społeczności. Choć studio wszystkiemu zaprzeczyło, plotka żyła własnym życiem. Dla wielu fanów Greene stał się bohaterem walczącym o godność, ale dla producentów aktorem trudnym we współpracy. Konflikt wewnętrzny rósł. Greene wiedział, że każda odmowa to ryzyko utraty pracy, a każda zgoda to zdrada samego siebie. W jednym z późniejszych wywiadów wspominał: czasami myślałem, że każda moja rola jest jak nóż wbity we własne serce. Ale publiczność nie chciała tego widzieć. Te słowa były echem bólu człowieka, który nie umiał pogodzić artystycznego powołania z wymaganiami rynku. Niespodziewane zdarzenia nadawały jego życiu dramaturgii. W 1997 roku Greene przeżył poważny wypadek samochodowy, który omal nie zakończył jego kariery. Kilka miesięcy rekonwalescencji i ból, który towarzyszył mu przez lata, sprawiły, że jeszcze bardziej zamknął się w sobie. Publiczność wciąż widziała charyzmatycznego aktora, ale jego przyjaciele opowiadali o mężczyźnie przygniecionym ciężarem cierpienia fizycznego i psychicznego. Kulminacja tej wewnętrznej batalii nastąpiła, gdy Greene zaczął mówić o tym, że największa rola, którą zagrał, stała się klątwą. Kicking Bird uczynił mnie sławnym, ale odebrał mi wolność, miał powiedzieć w prywatnej rozmowie. Rola, która przyniosła mu uznanie, stała się symbolem więzienia. Producenci widzieli w nim tylko Indianina z Oscara. Inne możliwości rol ojców, polityków, zwykłych mężczyzn niemal się nie pojawiały. Konsekwencje tego napięcia były dramatyczne. Greene coraz częściej odsuwał się od życia publicznego, wybierał mniejsze projekty, a czasem w ogóle znikał z ekranów na długie miesiące.
W mediach krążyły pogłoski o depresji, o nawrotach uzależnień, o trudnych relacjach rodzinnych. Nigdy nie potwierdzone, ale zawsze obecne jak cień, którego nie dało się rozproszyć. To właśnie ten kontrast między obrazem mędrca, jakiego znaliśmy z ekranu, a rozdartym człowiekiem w życiu prywatnym tworzył prawdziwy dramat Grahama Greene'a. Jego historia to nie tylko dzieje aktora, lecz także opowieść o człowieku, który zapłacił wysoką cenę za rolę, której nie wybrał do końca sam. Wydarzenie, które otworzyło drzwi do ukrytej prawdy, miało miejsce pod koniec jego życia. Graham Greene, z dala od reflektorów, w gronie najbliższych przyjaciół miał wyznać: nie grałem w filmach, ja grałem w życiu. Cały czas. To zdanie brzmiało jak wyrok, nie tyle nad kinem, co nad nim samym. Skandal, o którym przez lata szeptano w Hollywood, dotyczył kontraktu, który Greene miał odrzucić po Tańczącym z wilkami. Studio chciało, by podpisał wieloletnią umowę na role, które powielałyby stereotyp Kicking Birda. Greene odmówił, co doprowadziło do jego konfliktu z producentami. Pojawiły się pogłoski, że właśnie wtedy trafił na czarną listę trudnych aktorów. Od tego momentu oferty spadały, ale nigdy nie miały tego samego ciężaru. Oficjalnie nikt tego nie potwierdził, lecz bliscy aktora mówili, że przez lata Graham czuł się bojkotowany. Plotki narastały. W latach 2000 rok krążyły historie o jego izolacji, o epizodach depresyjnych, a także o powrocie do alkoholu. Dziennikarze tabloidalni próbowali uczynić z niego upadłego bohatera, ale Greene nigdy nie odpowiadał. Milczenie interpretowano różnie, jedni widzieli w nim godność, inni rezygnację. Konflikt wewnętrzny wybuchł najmocniej, gdy Greene sam przyznał w jednym z wywiadów, że od dziecka miał poczucie bycia obcym, zarówno w świecie rdzennych społeczności, jak i w świecie białych. To rozdwojenie było źródłem siły w jego rolach, ale i powodem ciągłego cierpienia. Grałem postacie, które miały jedną tożsamość. Ja nigdy jej nie miałem, powiedział. To zdanie brzmiało jak spowiedź, jak gorzka kulminacja życia spędzonego w cieniu stereotypów. Niespodziewane zdarzenie przyszło w formie choroby. Pod koniec życia Greene miał zmagać się z problemami zdrowotnymi, które trzymał w tajemnicy. Nie chciał, by publiczność widziała go słabym. Ostatnie zdjęcia aktora, które wyciekły do mediów, pokazały jednak człowieka schorowanego, ale wciąż o spojrzeniu przenikliwym i nieustępliwym. Kulminacja przyszła wraz ze śmiercią 1 września 2025 roku. Media podały lakoniczne informacje. Zmarł Graham Greene, kanadyjski aktor, znany z roli w Tańczącym z wilkami. Ale ci, którzy go znali, mówili, że to był moment uwolnienia. Graham przez całe życie walczył o to, by być traktowany jak człowiek, nie jak symbol. Odszedł, zanim poczuł, że to się stało, powiedział jeden z przyjaciół. Konsekwencje jego odejścia były znaczące. Rdzenni aktorzy i twórcy filmowi w Kanadzie i USA wspominali, że Greene utorował im drogę, ale zapłacił za to najwyższą cenę, cenę osobistego szczęścia. Reakcje mediów były dwuznaczne. Jedni gloryfikowali go jako pioniera, inni powtarzali stare historie o jego trudnym charakterze. Widzowie jednak czuli coś więcej, żal i niedosyt. Bo Greene pozostawił po sobie nie tylko filmy, lecz także wrażenie, że nigdy nie zdążył opowiedzieć własnej prawdy. Cytaty przyjaciół potwierdzały to uczucie. Jeden z kolegów z planu Maverick powiedział: On zawsze patrzył dalej niż kamera. Jakby widział coś, czego my nie rozumieliśmy. Teraz wiem, że patrzył na swoje własne demony. Mało znane szczegóły ujawniały jeszcze mroczniejszy obraz. W archiwach prasowych pojawiły się informacje, że Greene kilkakrotnie rozważał całkowite odejście z kina i powrót do pracy w radiu. Był blisko podpisania kontraktu z kanadyjską stacją, ale ostatecznie odrzucił propozycję, bo jak powiedział, nie umiem już żyć bez roli. To zdanie pokazuje, jak bardzo aktorstwo było dla niego i więzieniem, i jedynym ratunkiem. Pamiętaj, co przeżyłeś, to słowa, które Greene zapisał podobno w notatniku znalezionym po jego śmierci. Dla wielu brzmiały jak ostatnia wskazówka, jak echo człowieka, który wiedział, że jego historia była większa niż filmy, w których zagrał. Kiedy dziś mówimy o Grahamie Greene, rodzi się pytanie, kim naprawdę był? Czy był aktorem, który wreszcie dał rdzennym społecznościom głos w Hollywood? Czy raczej człowiekiem uwięzionym w etykietach, które nigdy nie pozwoliły mu rozwinąć skrzydeł? Nasza opinia musi być chłodna, a zarazem szczera. Greene był jednocześnie symbolem i ofiarą własnego sukcesu. Mit mówi, że Graham Greene był nieustraszonym wojownikiem w walce o prawa rdzennych aktorów. Faktem jest, że odrzucał role, które uznawał za krzywdzące. Ale sekret, o którym mało kto wiedział, to jego samotność. On nie zawsze walczył publicznie, częściej milczał. To milczenie stało się jego zbroją, ale też źródłem plotek, które latami przyklejały mu etykietę człowieka trudnego. Mit mówi, że Hollywood w pełni doceniło jego talent. Rzeczywistość jest inna. Greene dostał nominację do Oscara, ale później jego kariera nigdy nie osiągnęła podobnych szczytów. Sekretem pozostaje fakt, że być może sam świadomie ograniczał swoją drogę, odrzucał propozycje, które mogły dać mu pieniądze i sławę, by zachować godność. Ale czy to była odwaga, czy desperacja? To pytanie pozostaje otwarte. Mit mówi, że Graham Greene był głosem swojej społeczności. I tak, był w filmach, w rolach, które naznaczały jego obecność. Ale sekret tkwi w tym, że sam Greene nigdy nie czuł się w pełni reprezentantem kogokolwiek. Był outsiderem, który pragnął grać zwykłych ludzi, ojców, braci, sąsiadów, a nie jedynie duchowych przewodników czy mędrców. To pragnienie pozostało niespełnione. Z perspektywy naszego kanału, Graham Greene to postać pełna sprzeczności. Z jednej strony ikona, bez której współczesne kino rdzennych Amerykanów nie istnieje. Z drugiej artysta, którego życie było serią kompromisów, bólu i rozczarowań. Jego historia jest przestrogą dla całego przemysłu, jak łatwo można ograniczyć człowieka do jednej roli i jak trudno jest mu z tego więzienia uciec. Czy można więc mówić, że Greene przegrał? Nie. On pozostawił po sobie dziedzictwo, które nadal inspiruje. Ale jednocześnie zostawił pytanie, które powinniśmy sobie zadać: ilu jeszcze aktorów? Ilu jeszcze artystów żyje dziś w podobnym rozdarciu? Ilu z nich nigdy nie ma szansy opowiedzieć własnej prawdy? Zapraszamy Was, widzowie, byście podzielili się swoją opinią. Czy Graham Greene w waszych oczach pozostanie bohaterem, który odważył się iść własną drogą, czy raczej człowiekiem, którego świat zmusił do życia w roli, której nie wybrał? Czy jego milczenie było aktem siły, Czy znakiem bezsilności? Bo właśnie w tych pytaniach tkwi sekret Grahama Greene'a i to one sprawiają, że jego historia jest nadal żywa, nawet po jego śmierci. Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Graham Greene odszedł 1 września 2025 roku, zostawiając po sobie ciszę pełną wspomnień, które wciąż pulsują w sercach widzów. Jego życie i kariera były jak film, którego zakończenie jest gorzkie, ale pozostawia echo, echo człowieka, który zagrał role większe niż ekran, a jednak zawsze był odrobinę niewidoczny we własnej prawdzie. Pamiętamy go jako Kickin' Birda, spokojnego, mądrego wodza tańczącego z wilkami. Ale gdy zamykamy oczy, widzimy coś więcej, mężczyznę, który urodził się w rezerwacie. Który przeszedł przez ciemność uzależnień, który niemal stracił karierę przez bunt wobec niesprawiedliwości. Pamiętamy jego głos, głęboki, spokojny, a jednocześnie naznaczony smutkiem. Dziedzictwo Grahama Greene'a nie polega tylko na filmach, w których zagrał. Polega na tym, że jego obecność otworzyła drzwi dla tych, którzy po nim chcieli wejść na scenę. Dzięki niemu inni rdzenni aktorzy mogli wreszcie powiedzieć: tak, nasze historie też zasługują na ekran. To jest jego dar, dar, którego nie da się zmierzyć liczbą nagród ani wysokością honorariów. A jednak w tej nostalgii kryje się także ból. Bo Graham Greene był symbolem człowieka rozdartego pomiędzy światem, który go oklaskiwał, a światem, który go ograniczał. Pomiędzy sukcesem a samotnością. Pomiędzy rolą a prawdą. Ten rozdźwięk uczynił go bardziej ludzkim niż wszystkie jego filmowe kreacje razem wzięte. Dziś, kiedy wspominamy Grahama Greene'a, słyszymy w tle jego własne słowa. Największą rolą, jaką zagrałem, była rola człowieka, który nigdy nie pokazuje prawdy o sobie. To wyznanie jest jak lustro, pokazuje nie tylko jego życie, ale i naszą skłonność do zapominania. Że za ekranowym bohaterem kryje się zawsze człowiek z krwi i kości. I choć jego historia dobiegła końca, to echo wciąż trwa. Bo Graham Greene zostawił nam coś więcej niż filmy, zostawił pytanie o to, jaką cenę płacą artyści, byśmy mogli ich podziwiać. To pytanie pozostanie z nami. A wraz z nim wspomnienie człowieka, którego życie było jednocześnie triumfem i tragedią.